Halo, halo!
Halo, halo!
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku dosyć nietypowym na moim kanale. Otóż na starcie tego odcinka chciałbym was zaprosić, żebyście wygodnie się rozsiedli i ja was zapraszam do materiału, bo to będzie materiał dotyczący pytania, dlaczego tak rzadko wrzucam vlogi, skoro tak się dobrze sprzedają na moim kanale. Oczywiście dobrze sprzedają, to tutaj śmiech przez łzy, mogę powiedzieć, bo dwieście trzysta wyświetleń, jak na mój kanał, to jest dobry wynik, ale w skali innych kanałów, w skali wyświetleń to jest żałosny wynik, dosyć bym powiedział. Ale cóż, przejdźmy dalej. Otóż często słyszę od znajomych, przyjaciół, osób otaczających mnie, żebym nagrywał vlogi, bo to po pierwsze się fajnie ogląda, po drugie jest ciekawe i po trzecie coś się na nich dzieje, prawda? No, patrząc na sześć moich najpopularniejszych filmów, jeżeli dobrze pamiętam, to pięć albo sześć właśnie z, z nich to są vlogi, prawda? Czy to poprzeczka challenge, czy, czy nie wiem, co wy na to, czy jakieś inne takie gówienka, prawda? I cóż, ja im mówię, no chętnie bym nagrał, ale nie mam czasu. A teraz wam powiem, że ja tak mam czas, bo jakbym powiedział, że nie mam czasu, to wam skłamał, ale powiem, że nie mam czasu i co? <laughs> No powiem, że nie mam czasu. Dobra, ale teraz przejdźmy poważnie do e, powodów, dla których tak rzadko nagrywam te vlogi. Po pierwsze, była teraz zima, jak wiadomo, było dosyć zimno i zbytnio nie było warunków do nagrywania tych vlogów, prawda? Które może za chwilę wam się wyświetli filmik. Dlaczego nie nagrywałem.
Powodzenia. X D.
Po drugie, nie zawsze mój kamerzysta, mój, jak ja to lubię ładnie mówić, współpracownik był dostępny. Otóż mogliśmy się głównie spotykać na weekendy, żeby coś ponagrywać. Także były terminy w środę, ale w środę e, spotykaliśmy się ciemną nocą, można tak w cudzysłowie powiedzieć, bo oczywiście zimą szybko słońce zachodziło. I też ta widoczność była dosyć słaba, żebym tak powiedział. Bardzo nawet słaba. I nie chciałem, żeby te odcinki wychodziły gównianie. Ech, po trzecie, patrząc po prostu na wyświetlenia, nie chce mi się. Szczerze mówiąc, nie chce mi się, nawet patrząc na wyświetlenia, nie chce mi się nagrywać czegokolwiek, wrzucać. Naprawdę. To jest dosyć takie demotywujące, że, że ja wiem, że wy chcecie vlogi. Ja wiem, że wy pragniecie tych vlogów, nawet bym tak powiedział, ale No cóż, no ciężko się je nagrywa, później się je ciężko montuje. Ale cóż, doszedłem do pewnego wniosku. Wtedy tak sobie siedziałem i tak sobie myślę, kurwa, już ponad rok, nie wiem czy minął rok właśnie, chyba jeszcze nie. Yy, ale załóżmy, że minął. Już ponad rok nagrywam na tym YouTubie i zebrałem dziewięćdziesiąt sześć subskrypcji. To jest w skali roku bardzo małym wynikiem, bym powiedział. Bardzo małym i dosyć żałosnym. Więc sobie doszedłem do wniosku, że albo nagrywam, albo nie. W końcu jak się w przyszłości dostanę, do lekko nie będzie, no. Jak się w przyszłości dostanę? Z samych gierek, Mini Ninjas, czy, czy nie wiem, czy Clash Royale, czy na przykład South Parka, którego skończyliśmy, się nie dostanę, prawda? No, muszę jednak coś pożyteczniejszego wrzucać, prawda? No i właśnie do takiego także wniosku doszedłem. No i cóż, postaram się dla was częściej nagrać te vlogi, bardziej może tematyczne. Jeżeli chcecie na jakiś temat, chętnie się wypowiem na temat strajku nauczycieli, po której ja jestem stronie, jak ja to widzę. Bo w końcu, <laughs> wiecie, mam dużo czasu teraz, no skoro jest ten strajk, no. A jak u was? U wszystkich jest strajk? Piszcie w komentarzach. I jeżeli byście chcieli na jakiś dany temat, tam, jeżeli wy mi podacie jakiś temat, ja z chęcią go przemyślę, opiszę wam i mam nadzieję, że tego typu materiały wam się spodobają, więc ja wam dziękuję za ten materiał taki, tak jak mówiłem, w cudzysłowie blogoskowy. Niedługo na kanale powinien się pojawić Clash Royale, a także Mini Ninjas i ja was zapraszam do subskrybowania, no i lajkowania, no bo do czego mogę was zaprosić innego. Dziękuję wam za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć wszystkim!